Czy wiesz, dlaczego warto uczyć się języka angielskiego? Oto kilka przykładów. Ludzie, którzy posługują się wieloma językami, mają bardziej rozwinięte umiejętności poznawcze. Osoby wielojęzyczne często wykazują lepsze umiejętności w zakresie rozwiązywania problemów, wielozadaniowości i myślenia analitycznego. Badania wykazały, że mózgi osób mówiących więcej niż jednym językiem są bardziej elastyczne i plastyczne, co sprzyja łatwiejszemu przyswajaniu nowych informacji. Nauka języka angielskiego może opóźniać objawy choroby Alzheimera. Badania przeprowadzone przez naukowców z Uniwersytetu York w Kanadzie wykazały, że znajomość więcej niż jednego języka może opóźniać wystąpienie objawów demencji i choroby Alzheimera nawet o kilka lat. Wielojęzyczność pomaga w utrzymaniu mózgu w aktywności i wzmacnia jego struktury. Brzmi super, co nie? Jeśli chcesz rozpocząć przygodę z językiem angielskim, zapraszam do kontaktu. Zapisz się na darmowe zajęcia próbne jeden do jeden lub dołącz do grupy. Więcej informacji w linku poniżej.